I podejmij się.
Nie, ja się nie jestem w stanie podjąć. Znaczy naprawdę nie jestem...
Drodzy Państwo, daliśmy kilka wypowiedzi, ale tutaj skupiamy się na Mariuszu Tanderze Błaszcza...
Ja nie, ja nie jestem w stanie zrozumieć, jak, wiesz, w tej sytuacji facet, który przed chwilą był ministrem obrony narodowej, który szczyci się tymi zakupami, tymi, tym sprzętem, który kupił, wychodzi i opowiada jakieś niestworzone brednie.
Błaszczaku.
Przepraszam, no, przepraszam, panie przewodniczący, no ale to, to były brednie. O tym, że T V P dostała pieniądze, a w T V P pracuje celebrytka, która to celebrytka obrażała na granicy y, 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 służących żołnierzy i że to jest skandal.
Mhm.
Znaczy, co to ma, co to ma, co to ma do rzeczy? Rozmawiamy o ruskich dronach. Wszyscy jeszcze mówią, sytuacja jest poważna. To było naruszenie przestrzeni. Y, jeszcze jesteśmy cały czas na etapie, nasi sojusznicy przysyłają nam myśliwce jak Francuzi. No, wszyscy, a ten wychodzi i opowiada o pani Kurdej szatan.
Ale oczekuję, że, że, że ja coś powiem.
Tak, oczekujesz?